Tak więc cześć, siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Taki luźny vlog z basenu. Potem może jakieś ognisko się zrobi, to też wam dogram, kiełbaskę z ogniska. No tak więc zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę i zapraszam was na odcinek. Siema! Tutaj mamy kilka takich rzeczy do basenu, taki łabędź, jakieś tam materace. Tutaj mamy takie leżaczki, ale to zobaczycie zaraz. No, tak się prezentuje basen. Te bojki tutaj, to tam w nich chlor jest. Tak się prezentuje basen. Tutaj mamy pompę. No, tak więc przebieram się i wskakuję do basenu. Tak więc mam kamerkę. Nie jest to GoPro, jest to zwykła kamerka na bojce. Mogę ją wrzucić i będzie pływać. Tak więc będziecie mieli ujęcia bez dźwięku z tej kamerki, tylko z wody. Ale najpierw trzeba się trochę ogrzać, trzeba trochę się przyzwyczaić do wody, bo jest chłodna. Tak więc widzimy się za chwilę. Siema. Tak więc chill widzowie, odpoczywamy sobie. Przed chwilą widzieliście kilka ujęć z tego, z tej kamerki, ale jeszcze nie kończymy tego vloga, tak więc zostawcie suba, łapkę w górę i zapraszam na dalszą część. Yo!
Szymańska-Borginon. Kasiu, jak w Brukseli komentowana jest decyzja Timmermansa o opuszczeniu europejskiej stolicy na rzecz polityki krajowej holenderskiej?
No tak więc widzowie, chill, piwko, potem ognisko, kiełbaska z ogniska, a na razie pijemy piwko i chillujemy w basenie.
Sympatycy Timmermansa twierdzą, że unijne ustawodawstwo dotyczące klimatu już zostało w dużej mierze ukończone i teraz może on zrobić więcej jako premier Holandii.
Urlop od pracy, nie ma pracy, nie myślimy o pracy. Piwko, basen i leżaczek.
Przeciwnicy twierdzą natomiast, że odchodzi, gdy przed wyborami europejskimi trzeba będzie bronić niepopularnych decyzji dotyczących na przykład odbudowy przyrody czy limitów.
Pozdrawiam. Tak więc będę rąbał drzewo później na ognisko, na takie mniejsze kawałki. No to takie już będą dobre. Weźmiemy sobie kolejne. Też był porąbany na ognisko na potem.
I potem nagram wam, jak będziemy układać ognisko i jak będziemy je rozpalać. Tak więc do zobaczenia za chwilę. Tak więc widzimy się później. Trzeba troszeczkę drobnych kijków uzbierać i zaraz wracamy znowu. Tak więc widzowie, ognisko tutaj za mną już rozpalone. Ja już przebrany. Oczywiście piwko, no bo jak wakacje to piwko. Nie piję często, tak więc od czasu do czasu można. Jeszcze mam trochę włosy mokre. Eee, co, moja dziewczyna ze swoją mamą poszła właśnie kiełbaski szykować na ognisko. Eee, I posiedzimy sobie, ściemni się, będzie ładnie ognisko. Ponagrywam wam tam jakieś urywki, ale też nie za dużo, bo posiedzimy sobie. No, jak widzicie, spora sterta drzewa jest, to można palić ognisko do samego rana. No, a teraz zobaczcie, jak to ognisko się ładnie pali. Taki ładny klimacik, strzela ognisko. Fajnie, fajnie. Pogoda też ładna, dopisuje. Tak więc jest super.
Mieliśmy na początku problem z rozpaleniem, bo zaczynałem takimi większymi, a potem rozpaliłem takimi małymi gałązkami, więc poszło od razu. No. Tak więc widzimy się w dalszej części. Siemanko! Tak więc widzowie, tutaj już mamy krzesełeczka i stół. Kijki też są do kiełbaski. Moja dziewczyna poszła po jeszcze jedno krzesełko. Tutaj mamy narąbane drzewko. I ognisko ładnie się już rozpaliło. Tak więc zaraz będzie robiona kiełbaska z ogniska.
O, tak więc kiełbaski już się robią, zobaczcie jakie, jakie piękne. Zaraz sobie zjemy, posiedzimy przy ognisku. Tak więc zostawcie suba, łapkę w górę i widzimy się w dalszej części. Siema!
Kilkadziesiąt milionów dolarów. Awaria warszawskiego metra, a także dziwne zachowanie misia w Tatrach. Zapraszam.
Yeah. You feel that? Kid, please. Ain't gonna make my soul into Swiss cheese. Nah. Yo, when the world feels dreary and cold and people trying to shoot holes in your ethereal soul, acting nasty like some bacterial mold, whatever happens, let it go and people flapping their gums, it's hard to listen when you're feeling more broke than the two-party system. But loving where you at, that's the true art of living. Stop grasping, let it go and I got stress crashing on my couch again, feet up on the ottoman. He never runs out of friends. He brought anxiety, they quietly signed a lease. I got the door locked with depression outside at least, trying to find peace. But these roommates stay up too late, yelling about the end of the world, drinking that Kool-Aid. It's too wild, about as fun as two root canals. They need to move out. The things will get easier, like ooh child, trying to cool out. That's my main agenda. When all my challenges are balanced like a game of Jenga. But that's no way to end up stressed and sick, man, of course not. Just trying to make sure y'all catch these hits like a shortstop in hip hop. Some days it's cool to be independent, other days it's like you're inventing your own prison sentence. But nope, I'ma break out like I had a gun made of soap. Stay dope and let them hear my heart like a stethoscope. When the world feels dreary and cold and people trying to shoot holes in your ethereal soul, acting nasty like some bacterial mold, whatever happens, let it go and people flapping their gums, it's hard to listen when you're feeling more.
Been in my zone, feel it still in my spirit, I've been on my own. Still just living my legend till my day's gone. Still been feeling grateful just for making it home. Giving me grace, feelings of God, let's give him some love. Giving me space, hold the applause, just give me a hug. If I said that I would catch you, would you fall for me? If you ain't heard from me lately, would you call for me? I'm in this ride like wow, I really came from nothing. I remember days, it was pain and suffering.
A tak to się prezentuje.
Making it to brighter days was my main discussion. Now I'm making music daily and they saying they love it like wow.
I came from nothing, I came from nothing, I can't stop. Came from nothing, I came from nothing, I can't stop. Came from nothing, I came from nothing, I can't stop. Came from nothing, I came from nothing. Nipsey Hussle prolific, always knew I was gifted. Bumping Midnight Marauders, was serving biscuits for tips, and I hated having employment. Started rapping in cafes, and they would call me a poet. They tried to call me the savior, tried to call me the one. I called me the son. Asking for help was calling a bluff, calling me from a higher power, never give up. I looked inside the mirror, realizing that I got us, it was us. Cause it was us the whole time. People come and go, but it was us the whole time. Yeah. It was us the whole time. People come and go, but I came from nothing, I came from nothing, I can't stop. Came from nothing, I came from nothing, I can't.
No, tak więc widzowie, impreza trzyma się bardzo dobrze, jak mogliście zobaczyć. Ale przynosimy imprezę do domu, ponieważ chłodno się zrobiło. A wy zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnym vlogu. Siema!